Jesteśmy przy dwunastym kroku, czyli przeszliśmy cały proces decyzyjny. Tych elementów może trochę było, ale zobacz, gdzie jesteś. Nie tylko masz podjętą decyzję, mam nadzieję, dotyczącą kierunku realizacji Twojego Ikigai, ale masz już stworzony plan działań, przetestowany, jeśli chodzi o konkurencję, doskonalony też jeśli chodzi o Twoją motywację do działania z zabezpieczeniami na wypadek, gdyby coś w tym planie poszło nie tak. I to, co teraz przed nami, to przede wszystkim dzień przerwy, bo podstawowa zasada przy podejmowaniu decyzji to podejmować te decyzje rano kolejnego dnia po analizie, po to, żeby nie mieć w głowie tych elementów, które może najbardziej Cię przy realizacji, przy myśleniu o kolejnych krokach zapaliły, tylko znowu na spokojnie chwilę dać też naszemu mózgowi, żeby on się odświeżył, złapał niejako trochę oddechu, być może przywieje z tym oddechem jakiś nowy argument, istotną kwestię, o której w tej analizie czat G P T nie wiedział, ty mu nie powiedziałaś, nie powiedziałeś, więc ostateczna decyzja co do realizacji nie dziś, ale jutro. I jeżeli już tą decyzję podejmiesz, to wróć do tej rozmowy z czatem, no i po prostu poproś o napisanie pierwszego kroku do wykonania na dziś w tym projekcie. Jeżeli mu takie polecenie wydasz, zachowując całą tą konwersację, to od razu pojawia się to zadanie, które jest przed tobą do wykonania i też on oczywiście zacznie od tego, żeby zdefiniować dokładniej to pytanie dlaczego, ale to pytanie, jak już się domyślasz, jest w wcześniejszych odpowiedziach, więc spokojnie możesz mu tu napisać: zrób to za mnie i podaj następne zadanie.
I chwilkę yy, zaczekamy. No i w tym momencie yy, powinna nam się pojawić jakaś wersja robocza, bo ja zawsze traktuję, że to, co generuje czat G P T, jest jakąś wersją roboczą, ale to znacznie przyspiesza pracę, bo w tym momencie możesz albo poprawić, albo zaakceptować i jak widzisz, pojawia się kolejne zadanie i trochę, jeżeli to jest tak przygotowane, jak masz, to przypomina to kulę śnieżną, czyli jeżeli wykonasz następne zadanie, ono się okazuje małe, bo czat wykonuje to za ciebie, planuje coś za ciebie i dopiero po kilku krokach dochodzimy do tych zadań, które rzeczywiście on nie może już wykonać i to będzie tematem naszych działań w kolejnym dniu, czyli właśnie jak tymi zadaniami, które czat G P T nie wykona za ciebie, ale może ci oczywiście pomóc w ich realizacji, jak sobie to wszystko zaplanować, jak ułożyć, jak korzystać z innych narzędzi sztucznej inteligencji poza czatami do tego, żeby swoje marzenia, swoje zadania szybciej realizować.